Hej, pewnie się zastanawiacie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w miejscowości Ostroróg. Nad je, blisko jeziora Nobliny. Zaraz będziemy widzieć całe jezioro. O, proszę bardzo. Jest całe jezioro słońca. O, już rybaki są. Ale nie po to was tu przyciągnąłem. Co będziemy robić dzisiaj? Jedziemy zobaczyć pewną atrakcję. Nie, nie wiem. Jedziemy zobaczyć pewną atrakcję. Ogólnie jest dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Temperatura jedenaście stopni, zimno. W nocy padał deszcz i wieje trochę, ale nie zrażam się, bo dzisiaj ma być po Pomorzu Zachodnim objazd, czyli jakieś sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów. O kurwa, jakie jezioro, panie! Potęga normalnie. Ciemino.
I oto dwudziesty ósmy kilometr. Takie widoczki. Tam w daleko widać Szczecinek. Jakiś kolega jedzie. Więc, o Boże, co to za pojazd jedzie? Tam i mamy piękne facelie. Nie wiem, czemu one przeważnie rosną na Pomorzu. Tam coś dymi w, ty, w tym Szczecinku aż. Nie wiem, co to za fabryka. Pewnie paprykarzu. <laughs> Ale biały dym to by nie leci, taki brązowy bardziej. <laughs> Dobra, jedziemy dalej, bo w Szczecinku jemy bułkę i pijemy kolę. A jeszcze tam na marginesie, w ogóle pogoda cudo. W nocy padało, czyli, czyli temperatura się obniżyła. Jest teraz gdzieś około piętnastu stopni, ale jest przyjemnie. Tam te chmury poszły wszystkie. Gdzieś sobie poleciały. Ale naprawdę cudo. Dobra. Tam widzę wiatraki daleko, ale nie wiem, czy wy zobaczycie. Pewnie ich nie zobaczycie. Tam będziemy jechać. Tam będziemy jechać, gdzie te pełno wiatraków. Ja pierdolę. Dobra, zjadłem bułę, jestem w Szczecinku. Zjadłem bułę i po prostu to miasto mnie rozwaliło. Nie ma w ogóle znaczeń. Tam, proszę państwa, jest tak. Dwudziestka na Słupsk, w tą stronę dwudziestka na Słupsk i bądź mądry i pisz wiersze. Jedziesz. No, po prostu mia- miasto ani rynku nie mają. Dosłownie rynku nie ma, nie?
Ty... Musiałem się zatrzymać koło cmentarza, nie? Żeby sobie usiąść na ławce. Miasto. Jeden mural, wieża ciśnień i jeden kościół. I trzydzieści marketów. Marketów to do od cholery jest. Dobra, teraz kierujemy się na Słupsk, na drogę numer dwadzieścia. Na Słupsk. Ty, czyli tu będziemy jechać. Oh. I to ja rozumiem. Ścieżka rowerowa. O, jak wyjedziesz z tego miasta Szczecinka, to przy, przynajmniej ktoś pomyślał za miastem zrobić coś porządnego. Jedziemy. I pięćdziesiąty kilometr wybił. Państwa, jeszcze mam do zjazdu piętnaście kilometrów do zjazdu. Do Szczecinka jechałem bez nawigacji, bo wiedziałem jak jechać, ale tu już wolę używać. To za atrakcja? Bunkry? Tak, bunkry. Wału Pomorskiego. pięćdziesiąt metrów. Ta, tam... Tak, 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 pięćdziesiąt metrów. Sratu tatu. Ostatnio też było pięćdziesiąt metrów. No to było pięćdziesiąt metrów, ale do skrętu, a bunkry były czterysta metrów dalej. I tak jak wam obiecywałem, jesteśmy koło tych wiatraków. trzydzieści dwie sztuki. Nie wiem, czy to widzicie. Są. Te fajnie w rzędzie tam stoją, chyba z dziesięć. O. No i jedzie relikt przeszłości. Ursus. Mała aktualizacja, nie trzydzieści dwa, a pięćdziesiąt jest. Jeszcze przede mną jest. Trochę. A obok mnie pole faceli. Fajnie, żeby gdzieś tam był zjazd gdzieś na jakieś fajne pole to i w góreczkę, to byśmy zrobili fajne zdjęcie, nie?
A do zjazdu osiem cztery. Minąłem Biały Bór. I teraz, o, już będzie widać. Jest Pomorska Góra Piachu. To jest mój cel, proszę Państwa. To jest mój cel. Haha. Jak ja się cieszę, że tu jechałem. A trzeba wrócić jeszcze. Nie, żartuję. Jest dobrze. Droga taka nie... A ludzie chyba tam chodzą, tam się w ogóle plażują. Ciekawe, od której strony idzie wejść tak. Czy tam samochodem nie stoi? Czy to jest sosna? No nie gadaj, że tam samochód stoi taki pochylony. Ludzi to widzę, albo motory. I jestem w moim dzisiejszym miejscu docelowym. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia siedem, a ja jestem na Pomorskiej Górze Piachu, proszę Państwa. Rower specjalnie podparłem, kijaszka z dołu targałem, żeby mi się nie usyfił w piach. Ogólnie tak, co tu widać? Na przykład widzę te wiatraki. Wy możecie ich, chociaż może będziecie widzieć. Widzę Szczecinek. Niestety Koszalina nie widać, bo jest Koszalin za górką. Ale czasami tam, czy nie jest Czaplinek, te, te góry, bo tam lubi być takie górzyste. Te, te, znaczy to nie musi być Czaplinek, ale droga między Czaplinkiem a Połczynem. Mi się zdaje. Zresztą w tamtą stronę jadę. E, co tu jeszcze? Tam jakieś jezioro jest. E, Słupska nie widzę, ale wiatraki koło Słupska zaraz gdzieś tu były. Kurde, gdzie te wiatraki? A, tam są, tam. Wy ich nie będziecie widzieć. Ale są. To, to jak z tym krzyżem będzie. To samo, ja widzę. Urząd Miejski tutaj, który się zajmuje tym, oszacował, że na tej górze znajduje się osiem milionów ton piasku. Ta góra czasami też jest błędnie yy, uznawana za najwyższe wzniesienie województwa zachodniopomorskiego. No, powiem wam, jak na osiem milionów ton, to niezła kuweta, nie?
Ale fajnie, bo tam nawet drzewka rosną. I można sobie tam, tam pójdę w cienia sobie. Mam piwko. Ale tak, e, jeszcze rada taka. E, widzę, że to auta jeżdżą, ale pewnie terenowe i motory, krosy widzę. A, ale ja jestem sam tutaj. Myślałem, że będzie tu ludzi. Tym bardziej w weekend. Aż się zdziwiłem. Nieraz, nieraz zdjęcia pokazują, a tu pełno ludzi, a ja sam. Kiedyś tu trzeba przyjechać na... może na nockę? O! Niekoniecznie rowerem, ale, ale bardzo chętnie bym sobie pojechał samochodem tutaj. Wziął śpiwór. osiemdziesiąty piąty kilometr. Kieruję się w stronę Barwic. Idzie mi bardzo dobrze, powiem dzisiaj. Zobaczymy. Zjechałem z tej ruchliwej dwudziestki piątki. Boże, co tam się działo. Ale powiem tak, co można powiedzieć o kierowcach B M W, to prawie każdy przepuści rowerzystę. Prawie każdy. A dwa, kto najbardziej wyprzedza? Ci na niemieckich tablicach i holenderskich. Także mówię wam, temperatura dwadzieścia cztery stopnie. Wjechałem do lasu. Ła. Komar, kurwa. Komar. A poza lasem trzydzieści jeden. Także jest różnica, nie? W drzewach. No asfalty takie sobie, ale znośne są, powiedzmy. Zjadłem sobie drożdżóweczkę. Kolką zapiłem. Mogę jechać dalej. Stuwa pękła. Teraz mam z wiatrem. O, widzicie, piękne widoki. Tamta miejscowość nazywa się Czechy. Także się zapędziłem dzisiaj. Mam, mam około dwudziestu pięciu kilometrów do Barwic, a trzydziestu, nie trzydziestu, czterdzieści trzy chyba bodajże mam do Połczyna. No to masz czterdzieści trzy to niecałe dwie godziny przy tym tempie, jak jadę cały czas dwadzieścia pięć. Jak nie będzie górek, to dwie godzinki jestem. Jest godzina trzynasta dwanaście. No dajmy trzynasta. Czyli piętnasta trzydzieści max. Połczyn. Jedzonko. Chyba nowa ścieżka w okolicy. Bo jeszcze ławek nie macie nigdzie. Oświetlenia. To nie jest Bożym Chwalim, coś takiego. Zaraz znajdę sobie miejsce, tak, żeby sobie ściupnąć w cieniu. O, tych zjazdów nie nagrywałem, bo to nie szło nagrywać po prostu. Takie szybkie były. Była chwila dla mnie. Nieprzewidziana atrakcja dzisiejszego dnia. Eee, ścieżka rowerowa z Połczyna do Barwic kończy się w środku lasu po prostu. Oj tak. Nie ma żadnego znaku. Pędzisz sobie trzydzieści na godzinę, a tu ci się kończy ścieżka. Gratulacje. Mają niby robić. Dobrze, że pana się spytałem. Ja już mam ile? Ze sto trzydziesty szósty kilometr. O, wyjechałem już. Ja pierdzielę, ale mi zrobili przejażdżkę. I wjechaliśmy na powiat połczyński. Nie, to nie jest powiat połczyński, to jest powiat Połczyn-Zdrój. O. I proszę państwa, od razu się zielono zrobiło.
I będzie się jechało teraz, o. Temperatura dwadzieścia pięć stopni, temperatura. Jadę koło rzeczki, więc spadnie mi. Zara. Jeszcze dziesięć kilometrów mam do Połczyna. osiem, przepraszam, to będzie już wtedy sto czterdziesty szósty kilometr. Doja- Jestem już na ścieżce w Połczynie. Zjadłem pizzę, wypiłem bardzo dobre piwo połczyńskie, cytrynowe. Bardzo dobre piwko, aż, aż drugie sobie wziąłem zimne. Ale mniejsza z tym. Teraz zostało mi trzydzieści jeden kilometrów tą trasą cały czas. I potem szosą jeszcze osiemnaście. I tyle. Nagram całą ścieżkę, tylko wymienię baterię.
Jadę z rowerzystką na elektryku. Laska cały czas przełącza biegi. Nie ogarnia w ogóle. Dobra. Na chuj im te elektryki, jak nie umieją nimi jeździć. Właśnie minąłem Złocieniec i kieruję się na Czaplinek. Jakieś piętnaście kilometrów mam na Czaplinek. Ale wiatr mam w swoją stronę, czyli w mordę, czyli to będzie jazda nieciekawa.
I prawie dojechałem. Jestem w Ostrorogu. Tu mamy kościół Ostroróg. Tu mamy świetlicę wiejską. I sklep spożywczo-przemysłowy. Nie wiem, czy działa. Nie, coś tam jest. I nie wiem, czemu przystanek został wcielony do kapliczki. Może Pan Jezus na nim czekał na autobus? No dobra, nieważne. Ech. Ostatnie osiemnaście kilometrów dało mi w dupę po prostu. Masakra. Jestem tak styrany. Pod wiatr jechałem, ale co najlepsze, będzie średnia. Zobaczycie, jaka średnia. Dobra mi szła. I chyba nigdy nie użyłem lepszej trasy. Gdzie pierwsze pięćdziesiąt kilometrów miałem pod wiatr i podjazdy. Czyli tak jakby się rozgrzałem. Potem dojeżdżając te trzydzieści kilometrów do Pomorskiej Góry Piachu, yy, rozbujałem się. Tam odpocząłem godzinę i potem już był w ogóle taki szał prędkości. Jechałem po dwadzieścia pięć trzydzieści na godzinę. Średnia wyjdzie około dwadzieścia jeden trzy. I to tylko dlatego, że tutaj się męczyłem. Oh, I tak to jest. Niestety. O, zaraz jadę odebrać samochód. Piotr czeka chyba. I tyle. To tyle było wycieczki. Dystans gdzieś dwieście, chyba osiem będzie. Ale to jeszcze wam wkleję strawę. O, bardzo fajnie się jechało. Maszyna wytrzymała. Ale coś te, trzeba do niej zajrzeć tam w, w ten korbę na pewno i w stery. Coś tam na pewno coś nie domaga. Dobra, nie będę wam przedłużał. I tak już chyba nagrałem z dwie godziny filmu. To znowu będzie cięcia pewnie. No. A, chcia, nie, jeszcze jedno. Bo wiele osób, wiele osób się pytało. Nie, żartuję oczywiście. Yy, wiele osób pisze mi na Instagramie, że robię bardzo fajne relacje. Dziękuję wam, to bardzo miłe was z tej strony. I po prostu motywuje do dalszego działania. Do robienia większych głupot, o, rowerowych. Ach. O, i teraz się mogę wszystkich pozdrowić, którzy zawsze mi piszą tam miło coś tam. I, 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 i się żegnam z wami. Do miłego. Zaraz tych, teraz chyba następny film będzie w urlopie. Tam też rzeźnie sobie, nie, w ogóle ja, ja, ja sobie rzeźnia, ja wyjeżdżam, ja wyjeżdżam z, z, z rzeźni w rzeźnię, o.
Ech, dobra, do miłego. Trzymajcie się.